W tej części filmu instruktażowego zostanie zaprezentowana technika polimodelingu, a także niektóre narzędzia, niektóre elementy pakietu Cinema cztery D, które pozwalają w określonych przypadkach modelowanie zautomatyzować. Naszym zadaniem będzie wykonanie modelu odzieży dla manekina. Rozpocznijmy od włożenia do sceny manekina. Zwróćmy uwagę na paletę obiektów. Jest on wykonany z trzech części. Główna część to jest całe ciało manekina, lewe, prawe oko. Całość jest zgrupowana i podłączona do algorytmu, którego zadaniem jest wygładzenie tego manekina. Jeżeli się przyjrzymy, to po wyłączeniu algorytmu wygładzającego okaże się, że liczba poligonów, czyli wielokątów, które tworzą bryłę manekina, nie jest wcale tak duża. Po włączeniu algorytmu liczba poligonów wzrasta, a tym samym manekin jest bardziej okrągły. Rozpoczynamy przygotowanie odzieży od włożenia do sceny obiektu plane. Obiekt ten jest dostępny w grupie obiektów prymitywnych na głównej palecie narzędziowej. Taki plane wkładamy. Następnie we właściwościach obiektu wybieramy orientację. Plus Y przestawimy na plus Z. Po czym wykorzystując niebieską strzałkę przesuniemy obiekt w kierunku osi Z. I na palecie właściwości obiektu zredukujemy liczbę segmentów na wysokości i na, na szerokości i na wysokości do jednego. Powstał obiekt, który jest złożony w zasadzie z jednego dużego poligonu. Jest to obiekt prymitywny, o czym świadczy ta niebieska ikona, która tutaj jest widoczna. Za pomocą narzędzia znajdującego się z lewej strony konwertujemy ten obiekt do obiektu poligonowego. Od tego momentu możemy korzystać z trzech trybów, które zostały przygotowane do obiektów poligonowych. Przestawimy interfejs programu, wykorzystując tą ikonę, na modeling. Uzyskamy dodatkową paletę narzędzi, która jest widoczna pod oknem modelera. Narzędzi tych będziemy używać w trakcie modelowania. Wciskając klawisz F cztery przełączamy się na widok z przodu. Wybieramy tryb punktowy.
i zaznaczamy, wykorzystując narzędzie do zaznaczania, które tutaj się znajduje na głównej palecie narzędziowej, zaznaczamy dwa punkty z lewej strony. Wykorzystując czerwoną strzałkę przesuwamy te punkty na oś Y i tym razem zależy nam, aby te punkty były dokładnie na osi Y, ponieważ no, wykorzystamy fakt, że ubranie, które będziemy konstruować, będzie symetryczne, także zrobimy tak naprawdę tylko połowę. Aby to było, te punkty znalazły się dokładnie na osi Y, wykorzystamy okienko koordynat i wartość X ustalimy z klawiatury na zero. Następnie z głównej palety narzędziowej wstawimy do sceny obiekt symetria. Ten obiekt był wykorzystywany przy okazji wcześniejszych ćwiczeń, także znamy go już dobrze. I plane podłączymy pod symetrię. Uzyskamy w ten sposób lustrzane odbicie lewej części obiektu. Jeżeli wciśniemy klawisz F jeden, to będzie mniej więcej w ten sposób wyglądało. Wciskamy klawisz F cztery ponownie, chwytamy dwa punkty, które znajdują się z prawej strony i za pomocą czerwonej strzałki dosuwamy do manekina. I tu jest ważna sprawa, nie staramy się to, do, ten obiekt dosunąć dokładnie do manekina, a broń Boże przeciągnąć, że tak powiem. Zostawiamy niewielką odległość pomiędzy obiektem a manekinem. Chwytamy dwa punkty w dolnej części i za zieloną strzałkę podciągamy do góry. To będzie sukienka. Położenie tych dwóch punktów no jakby determinuje no, długość tej sukienki. W kolejnym kroku chwytamy dwa punkty w górnej części i również przesuwamy niżej, tak mniej więcej na wysokość szyi manekina. Bierzemy narzędzie N U z palety narzędzi do modelowania i jego tryb ustawiamy na plane. Będziemy ciąć w płaszczyźnie Z X. Upewnijmy się, że parametr plane jest właśnie tak ustawiony. No niestety nie, czyli korygujemy Z X i wykonujemy nacięcia. Nacięcia mniej więcej w taki sposób, aby powstałe poligony były zbliżone proporcjami do kwadratu. Jedno nacięcie, drugie, trzecie, I jeszcze dwa nacięcia poniżej. Wybieramy narzędzie do zaznaczania obiektów i powstałe punkty dosuwamy do manekina. Zasada taka jak poprzednio, należy zostawić wolne miejsce. Tu, tutaj kolejny punkcik dosuwamy. Pozycję tego punktu również zmienimy. Tu będzie dekolt, zaznaczamy punkt i za zieloną strzałkę opuszczamy niżej. Pozostało jeszcze ten punkt. Ustawiamy go w takiej pozycji. Po przekształceniu obiekt wygląda w ten sposób. Włączamy ponownie widok F cztery, przechodzimy do trybu krawędziowego i zaznaczymy krawędź, z której po wybraniu narzędzia Extrude z palety narzędzi do modelowania wyciągniemy rękaw. Przełączamy się do trybu punktowego i korygujemy pozycję punktów rękawa. Tak to wygląda. W kolejnym kroku musimy zwiększyć nieco geometrię, czy gęstość geometrii. Tych poligonów mamy tutaj za mało. W tym celu zaznaczamy wszystkie punkty. Z menu wybieramy funkcję i wybieramy funkcję podziału, ustawiając parametr dwa. W ten sposób każdy poligon, który mieliśmy wcześniej, został podzielony na szesnaście mniejszych poligonów. Na tym etapie symetria nie będzie nam już potrzebna. Zaznaczamy więc ten obiekt i wykorzystamy narzędzie do konwersji po to, aby cały obiekt symetryczny i lewe i prawe odbicie przekonwertować do jednego spójnego obiektu. Obiekt plane wyciągamy ponad symetrię i symetrię klawiszem Delete można usunąć, nie jest ona już potrzebna. Przechodzimy do trybu model, zaznaczamy plane i w widoku z boku F trzy dosuniemy cały obiekt do manekina, również pozostawiając wolne miejsce.
Teraz włączymy tryb poligonowy, zaznaczymy wszystkie poligony, wybierzemy narzędzie Extrude. Dodatkowo trzeba jeszcze na palecie tego narzędzia, właściwości tego narzędzia zaznaczyć, aby powstawały nam zakończenia. I wyciągamy tylną część. Przełączamy klawiszem F trzy na widok z boku i korygujemy położenie tylnej części tak, aby również pozostało wolne miejsce. Kolejnym zadaniem jest wycięcie otworów. Tu musimy zwrócić uwagę, aby przez przypadek nie usunąć poligonów, które nie powinny zostać usunięte. Zaczniemy od góry. Zaznaczymy poligony w górnej części, klawiszem Delete je usuniemy. W drugiej kolejności rękaw, również klawiszem Delete usuwamy. Następny rękaw, klawiszem Delete usuwamy. I pozostała jeszcze dolna część obiektu. Zaznaczamy poligony i klawiszem Delete usuwamy. Wykonaliśmy w ten sposób taką bardzo uproszczoną bryłę sukienki. W dalszym etapie wykorzystamy specjalne narzędzie, które zostało zaprojektowane właśnie w tym celu, aby modelować ubrania. Prawy przycisk na obiekcie Plane i z grupy narzędzi do ubrań wybieramy ubranie. Wskazaliśmy w ten sposób, że ten obiekt ma być traktowany jak ubranie. Manekina zaznaczamy, wciskamy prawy przycisk i z tej samej grupy narzędzi do ubrań wybieramy narzędzie, które wskaże oprogramowaniu, że ta bryła ma kolidować z ubraniem. Ponownie wracamy do ubrania. Zaz- musimy zaznaczyć poligony boczne, tak zwany szew. Najłatwiej to będzie zrobić w widoku F dwa.
Przeciągamy myszą, zaznaczając w ten sposób tylko poligony na bocznej krawędzi. Następnie klikamy w ikonę ubranie i na zakładce Dresser w sekcji Szew ustawiamy set. Pojawiły się takie żółte krzyżujące się linie. Jest to wizualny efekt tego, że oprogramowanie w tym miejscu będzie no, dokona zszycia tego ubrania. Ostatnim elementem, który musimy wykonać, to jest uruchomienie specjalnego algorytmu, który ten prymitywny, wykonany przez nas model zaciśnie na manekinie. Uruchamiamy ten algorytm. Oprogramowanie dokonuje stosownych przekształceń i bryła, i ubranie jest gotowe.